Program sponsoruje Pilski Dziennik Wirtualny. Szukaj nas w internecie w w w kropka pilskie kropka com. Wiadomości z Piły i regionu, darmowe ogłoszenia. Wejdź na naszą stronę. Bierz nagrody. Dwie wystawy i dwie dojrzałe artystycznie sylwetki kobiet. Pierwsza to Berenika. Słowo jest pochodzenia greckiego i oznacza imię żeńskie. Później powstało bardziej nam znane Weronika. Pod tym twórczym pseudonimem kryje się młoda, acz bardzo zdolna artystka fotografik, która za namową koleżanki postanowiła pokazać swoje prace w galerii na poddaszu. Berenika bardzo umiejętnie i zaskakująco łączy kadry, dodaje mgły, tonalne tapety. Powstały dzieła na baśniową, poetycką nutę.
Około siedem lat temu y, otrzymałam w prezencie taki mały aparacik, właściwie plastikowy, z tych toy camera, jednorazówkę. Bo wcześniej fotografia kojarzyła mi się głównie ze zdjęciami grupowymi albo takimi, który, y, które się robi w domu. Natomiast tamta osoba, która mi dała w prezencie ten aparat, powiedziała, że mogę robić co chcę. I tak to się zaczęło. W międzyczasie zmieniałam różne sprzęty, poszukiwałam czegoś nowego w fotografii i rozwinęło się to i myślę, że, że będę dalej kontynuowała swoją pasję. I to jest pasja ogromna. Właściwie nie wyobrażam sobie życia bez fotografii. Ona zawsze gdzieś tam jest. Natomiast w ostatnim czasie zamieniłam to także na swoje życie zawodowe. Chciałam jak najczęściej obcować z tym, co lubię i otworzyłam swoje studio fotograficzne i jest w porządku.
Większość prac jest monochromatyczna. To chyba zamierzony cel mający pobudzić zmysły odbiorcy. Intensywne kolory często bywają blokadą, zasłaniając prawdę miejsca i czasu złapanego w fotograficzny kadr.
Myślę, że mon- y, konwencja monochromatyczna pasuje do klimatu jesieni. Te zdjęcia są bardzo jesienne, to jest taki późny listopad. Y, bardzo mnie interesuje taka tematyka y, <clears throat> zagubionych miasteczek, wsi, która gdzieś tam jeszcze nie została odnaleziona czy odkopana. Y, I, i myślę, że fotografia czarno-biała, w ogóle monochromatyczna, dobrze się wpisuje w tą konwencję. I w ogóle to jest tak, jakby taka fotografia z moich snów. Coś, co mi się przyśniło, rano wstaję, zapisuję sobie na karteczce i potem tworzę to, co, co by mi się spodobało.
Berenika mieszka i tworzy w Pile. Jej prace można znaleźć również w wirtualnych galeriach. Ciekawa osobowość i twórcza postać. Zachęcamy do obejrzenia tej wystawy.
Wcześniej była wystawa w Berlinie i w, w Olsztynie.
Nieco później, również w piątek w galerii B W A w Pile odbył się wernisaż wystawy Zofii Kawalec-Łuszczewskiej. Wystawa wyjątkowa z kilku względów. Już za tydzień Biuro Wystaw Artystycznych wraz z galerią przenosi się do nowej siedziby. To bardzo ważne wydarzenie w życiu kulturalnym miasta i, przyznajmy, długo oczekiwane. Ta wystawa zamyka niejako wieloletnią działalność galerii. Wiele osób związanych ze sztuką, a przyszło w tym dniu do B W A wyjątkowo liczne grono twórców i sympatyków, z żalem rozstaje się z tym miejscem, które, jak podkreślił Tadeusz Ogrodnik, ma swój niewątpliwy urok i klimat. Miejmy nadzieję, że to ludzie tworzyli ten klimat i da się go wraz z nimi przenieść w nowe miejsce. Zofia Kawalec-Łuszczewska jest wykształconym plastykiem. Zajmuje się projektowaniem katalogów, folderów, znaków towarowych, co spowodowało, że wzięła do ręki aparat fotograficzny.
Aparat jest dla mnie rylcem albo ołówkiem, albo pędzlem, wszystko jedno, wszystko jedno, narzędziem graficznym na pewno. Ja nie jestem fotografem. Szybciej chwycę obraz, który widzę, który zobaczę aparatem, zanim go narysuję. Wtedy te wszystkie emocje gdzieś tam opadają i no i jest takie tam dłubanie w ołówku. W swoim czasie robiłam piórem, ołówkiem, ale jestem grafikiem użytkowym, więc może też bawię się fotografią, no, pracując, pracując nad folderami, nad katalogami. Ta fotografia gdzieś tam zawsze się przewijała, ale nigdy nie jako wypowiedź autorska.
Ta wystawa jest zaskakująca. Autorka udowodniła, że wokół siebie, w domu, na spacerze można znaleźć ciekawe motywy, grę światła, kolorów i cienia. Pokazuje w sposób oryginalny przedmioty codziennego użytku, ale inaczej. Często przechodzimy obok takich sytuacji, nie zauważając ich. Tym różni się oko artysty od oka, w cudzysłowiu, zwykłego.
Generalnie jakby otoczenie swoje fotografuję. Czasem jest coś zauważone, te prace na przykład, zauważone i y, oczywiście w jaki sposób aranżuję, bo jeżeli się okaże, że te cienie padają na niewłaściwe, na niewłaściwy podkład, że to musi być podniesione, więc podkładam, nie wiem, kawałek jakiejś płaszczyzny, tektury, czy czekam, kiedy się przesunie na inną ścianę. O.
Jeszcze słowo o tle muzycznym, y, które słyszę tutaj w podkładzie.
Tak.
To jest specjalnie przygotowane, tak? Podkład.
Tak, jest to komentarz dźwiękowy specjalnie przygotowany przez Jakuba, Jakuba Glapana do tej wystawy. Myślę, że on świetnie komentuje, komentuje to, co ten młody człowiek widzi. Nie wiem, jak odbiera to, co ja dzisiaj prezentuję tutaj. Cieszę się, że się podjął tego.
Zofia Kawalec-Łuszczewska zestawia w dużych formatach cyklach połacie traw, skroplone powierzchnie, tafle wody. Widać rękę doświadczonego plastyka komponującego obrazy świadomie i dużym smakiem. Jak przystało na celebrowane zamknięcie galerii i całego wieloletniego etapu wystawienniczego, goście częstowali się dobrym winem, degustowali sztukę na wysokim poziomie, ochoczo i głośno dyskutowali o tym, co się skończyło i o tym, co przed nami.
Funkcjonowanie tego tu biura wystaw artystycznych
Starosta pilski Tomasz Bugajski zaprosił na oficjalne otwarcie nowej siedziby.
i dobrze, że zrobiła tą wystawę osoba z Piły. Bardzo dobrze, bo pani i czuje od tylu lat tą atmosferę i tu pobyt, jak i to, co jest przed nami nowego. Jak pamiętacie Państwo, na ubiegłorocznym salonie zadeklarowałem, że następny salon będzie w nowych warunkach. Będzie okazja, dwudziestego siódmego jest oficjalny przeka-, czas przekazania, y, Biura Wystaw Artystycznych i Młodzieżowego Domu Kultury dla mieszkańców, a szczególnie dla młodzieży i dla mieszkańców powiatu pilskiego, a gro oczywiście dla mieszkańców Piły.